Gdzie on do cholery?
Tam jest!
To jestem.
Gdzie ty byłeś?
Chcesz, żebym ci trzasnął?
Przewróciłem się. No.
Ej, spokojnie, spokojnie.
Dobra. Wiem, dobra.
Ja tu zostawiam.
Chodź. Po co?
Zostawię.
Teraz. Już mi niepotrzebny, kasa też.
No nie no, pieniądze mogą się przydać.
Ale pieniądze się...
Mogą przydać.
Przydadzą.
Nie. Jest lepiej.
Nie jest lepiej, wiesz... Czekaj, ma ktokolwiek jakiekolwiek pieniądze? Wiesz, że musimy zarobić...
Ja trochę jeszcze mam, no spokojnie.
Ja nic nie mam.
To zostaw, bo potrzebujemy na jedzenie później, żeby kupić.
Przestań, ej!
Tą butelkę też.
Nie, uspokój się!
Butelkę wyrzuciłem. O co ci chodzi?
Uspokój się! Nie wyrzucaj nic już!
No.
No wszystko się może przydać.
Odsuń się! Odsuń się!
Dobra, bo
Butelka.
Tak, nawet.
Tak.
chodźcie już.
Dobra, wracajmy.
Chodźcie już.
Pokażmy, że żyjemy. Że przeszliśmy całość.
No to chodź, ale tu musimy... Stromo tu jest strasznie.
Tam, narzekacie!
No nie!
Nie takie rzeczy się robiło.
No właśnie, nie wiem.
Jakoś trzeba było uciekać z domu.
O!
A,
Lobster.
O!
moja noga.
O!
Uff.
O!
Ostrożnie. Wszystko gra neon?
Jezu. Nie.
Green powoli. Ren, Boże. Z kolegą mi się myli z Klasem. Bardzo podobny jesteś do niego.
Tak?
No.
Dobra.
Zadziwiające.
Nie wiem, jak zejść teraz. Ale się wkopałem. Złapiecie mnie?
Chodź. Chodź, złapię cię.
Właśnie, nie wiem.
Złapię cię, nie bój się. No, chodź.
Ech! O, dobra.
No, widzisz? Złapałam cię.
O Boże.
Wszystko gra?
Moja noga.
Jakoś.
Nie gadaj, że skręcił
Nie. Chyba skręciłem nogę. Kostkę.
którą?
Co? Pokaż, nastawię ci.
Prawo.
Pokaż, pokaż. A, no lekko skręciłeś.
Letko.
To nastaw.
Ale nie, odsuń się,
Lekko.
To nastaw, tak jak
odsuń się,
Lekko.
mi.
odsuń się. Nastawię mu.
Dajesz.
Tak jak mi.
Ała. Ała. Ała, ała, ała.
No, widzisz? Biega jak baranek.
Ała.
No. Boli?
Teraz nie skacz, bo jak kuska skacze...
Masz z gitary.
Oła!
Weź, uspokój się, Napster.
Nie, nie pisałem się na to.
Dobra, chodźmy.
Napster.
Nie pisałem się na to.
Jakby kuska nie skakała, to by nóżków nie połamała. Tak?
Nie jest.
Ty miałeś plan, żeby zejść z tego.
A jak chciałeś inaczej zejść?
Tu, chodźcie.
Wrócić.
Jak wrócić? Przecież...
Przekopać się. Nie wiem.
Jesteś debilem.
Ty.
Co to jest?
Jakieś dziecko.
Dobra.
Kim jesteś?
Witaj.
Cześć, mały.
Ej.
Krowa gadająca.
<laughs> Master.
On tak śmierdzi.
Ściągnij to z siebie.
Witaj!
To jest człowiek, spokojnie.
Jestem człowiekiem.
Nie bój się nas, nie bój się nas.
Dobra. Znajdźmy tego, chodźmy znaleźć tego dziadka.
Pamiętasz takiego starego pana, który ma 1100 lat?
O. 100 lat? Ponad?
Okej, nie, to nie było.
A taki jest pan.
A gdzie on jest, wiesz może?
Tam chyba matka jego wyszła z tego domu.
Zamknij mordę.
Nie wiem. Nie wiem, gdzie on jest.
A poszukasz z nami? Bardziej znasz tą wioskę chyba niż my.
Właśnie nie, niedawno się tu wprowadziliśmy.
No to lepiej wracaj do mamy.
No.
Czy taty, czy kogo tam masz.
To...
Nie musisz się nas bać, spokojnie.
Jak to wracać?
No, idź tam do mamy chyba.
Wszystko dobrze?
Tak.
Wydaje się. Nie boisz się?
Nie, raczej.
Wróć do domu lepiej, naprawdę.
Mama.
O, dzień dobry pani.
Dzień dobry.
To pan mówi, że nikt tu już nie mieszka.
Wiać!
Idę po tego.
Może nie ma.
Co, nie ma?
Może jest nie ma ta kobieta.
A, może. Możliwe.
Może.
Dobra.
Dobra. My już idziemy.
Tak.
Chyba tu. O, widzę, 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 widzę.
O, tu chyba to jest...
Chodźcie. Chodźcie.
Co?
Tam jest.
Tu ognisko jest.
Tam jest. Był.
Co?
O.
Widziałam go, naprawdę.
Był.
Ja nie mam zwidów.
Chodźmy.
Ja go widziałam.
O, tu jest.
O,
O, widzicie, mówiłam.
O! Proszę pana!
witamy ponownie.
Dzień dobry, żyjemy.
Witam. O, to dobrze.
O, tutaj.
After.
I co tam znaleźliście?
Był taki jeden właściwie interesujący pokój jedynie. Trochę dynamitu było i ktoś tam ewidentnie niedawno był, bo były rzeczy czyjeś. Tak to no, zawaliło nam się przejście, ale
Naprawdę? O Boże, bardzo
No, ale
znaleźliśmy...
was przepraszam.
nie, na spokojnie.
Nie wiedziałem, że tak może się stać.
Ale nie, wyszliśmy, tam na górze było.
Nie, wyszliśmy, tam u góry
I
Dobrze.
było wyjście i...
ogólnie to nie jest góra, tylko wulkan.
Naprawdę?
Tak.
Tak, tam jest bardzo dużo lawy.
Lawy.
I to bardzo dużo.
Oj.
Spoko, no. No, ale jako, że, znaczy, taka jest moja opinia, jako, że już 100 lat tu pan mieszka, tak? Ponad.
Tak.
I ani razu tam lawy żadnej nie było. Nie było widać ten.
Nie, nie.
No to zgaduję, że ten wulkan jakoś tam jakoś nie jest aktywny albo...
Jest aktywny.
Nie, że nie jest aktywny, bo to czytałem, że są inne odnogi ujścia od tego wulkanu.
No.
Aby nie wybuchał, więc gdzieś indziej musi ta lawa płynąć.
A może pod ziemią to jest magma. Da, w każdym razie musi się bać, że się wypłynie.
No.
No. A właśnie, jeszcze mam jedno pytanie, bo pan mówił, że nikt tu nie mieszka.
Mhm. Tak. Nie, mówiłem, że wszyscy umarli tutaj 100 lat temu. I zostałem ja tylko.
A właśnie, a stamtąd, tak? Dobra.
Tak, z tych osób.
A tamta dwójka?
No bo tam właśnie była jakaś pani z dzieckiem.
No bo tak, tutaj mieszkają nowi mieszkańcy, przyjezdni.
O.
Raczej już nic nie powinno być, żadnych zabójstw. Jak coś, jak będziemy wracać, to wtedy przyjdziemy, dowiemy się. Tak, obiecuję.
Dobrze,
Wrócimy tu
No.
dziękuję.
kiedyś. Tak.
Pan da list do nas albo coś, jeśli pan...
No.
Masz jabłko na drogę.
O, dziękuję.
Nie no, skąd by... Chociaż pan listu nie wyśle.
Zebrałem przed chwilą.
Okay.
O.
Dobra, to my idziemy, to do widzenia.
No, tak.
Mi dziękujemy.
Powodzenia! Cześć!
Dziękujemy. Do widzenia.
Pa.
Żegnamy.
Chodźcie, chodźcie. My tu nie wrócimy chyba.
Czemu?
Na pewno nie wracam nigdzie.
Ale na tamtym komputerze
Ja już gdzie wrócę, to do domu.
A co, już
Ale jestem w ogóle...
było dużo rzeczy.
chcesz se iść? Już nas opuszczasz, tak?
Tak, tak, zaraz złamię sobie rękę. Jeszcze czaszkę, jeszcze czaszkę.
Tak? Chcesz nas zostawić, chcesz nas zostawić, tak? Tak?
Umrę tutaj, umrę na tę
Tak?
Czemu?
przygodę.
Ty z nami?
Z nami? Właśnie.
Kostkę skręciłem.
Ale nastawił ci już przecież!
Nastawiłem ci już przecież. Było chrupnięcie.
No, a jak bolało?
Już tak nie narzekaj! Kurna ma!
Nie bij mnie.
W ogóle ja taką głupotę palnąłem, przecież jak on ma list do nas wysłać. Tak my już tam będziemy gdzieś w kraju.
Cicho, on myśli, że będzie miał jak wysłać.
Ja nie chcę zapeszać, ale na tamtym laptopie, co był tam, było dużo zaszyfrowanych rzeczy.
Wyślę gołębie.
Skąd wiesz?
Bo próbowałem cokolwiek włączyć i tam było trzeba zawsze podawać hasło.
Już zdążyłeś sprawdzić?
Dobra, chuj, walić to, nie wrócimy tu już. Zobaczyliśmy. Trzymajcie mnie, bo ja mu coś zrobię.
Ale o co ci chodzi, no?
Ja mu coś zrobię. Ej, nie, dobra,
Nie, nie.
Nie no, no nie.
nie, weźcie, nie, chłopaki, nie, nie, zostaw go,
Polujemy na krowę.
<laughs>
zostaw go.
No, no, bić się chcesz, bić się
On już gitary dostał.
Spokojnie, Napster, spokojnie.
chcesz.
Dokładnie.
Spokojnie. Tak? Spokojnie. Chyba musimy tu obozowisko zrobić.
O.
Mam dosyć już.
To może zróbmy tutaj obozowisko,
Może ta maska taka...
Jest wygodna.
No, a czy ja bym poszedł trochę dalej od tej wioski.
prześpijmy się.
To, żeby nie było.
No. No.
To może tutaj. O, tutaj. O, taką tu polankę tutaj się zrobić, nie?
Już rozstawiam namiot.
No dobra.
Dobrze.
Dobra.
Wy macie namiot.
No ja se wziąłem swój.
Oj, przepraszam.
No ty... Ja mam plecak.
Ja nie mam. Bo Neon miał wziąć.
Neon?
Ja?
Wziąłeś namiot? Namioty.
No ja mam dwa tylko.
A na ma trzeci, no i idealnie. No.
To było, a nie było czterech?
Nie, były trzy. Dla ciebie, dla Rena, dla Marka, dla Napstera i dla mnie.
Oj, nie w tą stronę.
To ja idę poszukać patyków na ognisko.
No.
O ty, nie rzucaj tym.
Ło, Liany!
Weź się uspokój.
Gustaw, a ty czemu? Ty zawsze taki sztywny jesteś. Naprawdę, wiesz co? Ja tu pracuję wszystko za ciebie, a ty nic kurna nie robisz.
Zamknij się, ja nic nie robię. Przecież to ja odwalam całą brudną robotę, a ty się opierdzielasz. Dobra, koniec tego gadania. Czas, aby dynamity wybuchł, żeby się ich pozbyć.
A czemu mamy się ich pozbyć, naprawdę?
Jak to czemu? Bo tak ma być i tak mówię i tyle w temacie.
Ale to są biedni ludzie.
No i co z tego?
A w sumie to chuj z tym.
No właśnie, to odpalaj. Za 3, 2, 1.
Jak pierdolę!
Się drzesz, weź, uspokój się i odpalaj jeszcze raz.
Dobra. I raz!
No i teraz to porządnie zrobiłeś.
Nie no, a powiem ci, masz. Proszę. Idziemy się najebać.
Nie. Ciebie chyba łeb boli. Słuchaj, jeśli oni się wydostaną, to muszę ich złapać.
Nie, tam coś, to oni nie wyjdą, oni są z debilami.
Muszę być na baczności i być trzeźwy.
Coś.
Nigdy nic nie wiadomo.
Nie, tam coś. Ja idę się najebać, ja mam dosyć.
No to wypad, do widzenia.
Kurwa, gdzie jest tu wyjście? O, tu.
Więc zeszliśmy z wulkana, Ren się znalazł na szczęście. Gustaw z Olim coś wymyślają, nie wiem co nawet. I co, czekamy na kolejne przygody. No i widzimy się za tydzień. Bye!
Nagrywasz? Pozdrawiam was, ciule! Dobra.